Siemka tu eMKa, witam Was na kolejnym giveawayu w Albionie. Dzisiaj, no cóż, zaraz się dowiecie co. Tak, 5 razy krowa T8. Wystarczy wbić na Discorda, do którego link macie w opisie, kliknąć tutaj reakcję pod konkretnie tym postem, właśnie z tym giveawayem na 5 krówek, bo 5 osób będzie mogło wygrać tą jedną krówkę. I trzeba zostawić swój nick razem ze swoimi numerkami. Coś takiego na przykład dla mnie tutaj jest, wy macie oczywiście inne. W komentarzu pod tym filmem, nie w jakiejś prywatnej wiadomości, nie gdzieś na Discordzie, tylko w komentarzu pod tym filmem. Także tylko dwie rzeczy, reakcja tutaj na Discordzie, żeby bot mógł was losować i komentarz na YouTubie pod tym filmem. Potem będę sprawdzał oczywiście, jak ktoś wygrany zgłosi się do mnie, a pamiętajcie, że czas po tym jak wygracie, jak was bot wylosuje, macie tydzień na to, żeby odebrać ten przedmiot. Czyli tydzień po tym 25 maja, kiedy będzie to losowanie, mają te osoby, które wygrają, czas na odebranie, potem przepada. Tak samo przepada, jeśli wygracie tutaj na Discordzie, a nie będzie komentarza na YouTubie, także pamiętajcie o tym, żeby to zostawić, bo potem ludzie się budzą i niestety przepada. Także komentarz musi być oczywiście do momentu, kiedy tutaj bot nie wylosuje, później też już się nie liczą. No dobra, a my tutaj przechodzimy już do samego giveawaya, gdzie, tak jak powiedziałem, krówka T8, 5 sztuk. Taka krówka około miliona kosztuje, zależnie od jakości. Jak będzie jakaś tam wyższa jakość, wiecie, w niedużo większej cenie, to pewnie też kupię. Ale to mam na myśli jakieś, nie wiem, 50 tysięcy na przykład więcej, no to wtedy mogę spokojnie dołożyć do takiego interesu, żebyście mieli troszkę większy udźwig. Tak, bo od tego to zależy. Im wyższa jakość, tym większy udźwig taka krówka ma. To jest tak naprawdę najbardziej interesujący nas parametr. Także taka krówka, no moim zdaniem, jest najprzyjemniejsza do chociażby odbierania od naszych pracowników jakichś dzienników, czy czasami do przewozów, chociażby po mieście, do stacji craftingowych, czy czasami między miastami ludzie jadą, bo ta krówka już nie jest taka wolna. Ona ma tutaj 100%, więc na ten udźwig, który ma, oczywiście można do tego dołożyć pasztet, buty, jedzonko, nie jedzonko, <laughs> tak, pasztet to jedzonko, torbę. Tak, można dołożyć jedzonko, czyli pasztet, buty i sakwę. Razem to kumulując wszystko, można całkiem fajny udźwig wykręcić i mieć tutaj jeszcze 100% tego galopu, więc jest to całkiem spoko prędkość. I można takie średnie ładunki między miastami wozić taką krówką. Na zbieractwo nie polecam, krówki są znacznie lepsze mounty. No chyba że chcecie na żółtych mapach, ale to też nie opłaca się po prostu na żółtych mapach zbierać. Jeśli już macie hajs na taką krowę, no to warto by było wyjść na czarne. Więc taka krówka, tak jak mówię, no najlepiej gdzieś tam na wyspach coś porobić, gdzieś w mieście, czy ewentualnie jakiś średni transport między miastami. Więc taką krówkę, no cóż, no miło mieć, miło mieć. Wiele razy też takie krówki łapaliśmy, pamiętam na pekerce. Krówka jest już dość twarda, troszkę ma właśnie tych odporności, troszkę tego życia. Także można powiedzieć, że mouncik jest przyjemny i nie polecam na nim przewozić przez czerwone, bo też uważam, że są lepsze mounty, no ale widziałem wiele razy, jak ludzie wożą. Jest dość twardo, więc mniejsze grupy pekerskie, takie wiecie, dwu-, trzyosobowe, no to często nie dają rady takie krówki złapać. No nic, to by było z mojej strony chyba tyle, także już więcej tutaj za bardzo o tej krówce się powiedzieć nie da. Jeśli chcecie coś nowego jeszcze zobaczyć, coś czego nie było, na coś macie pomysły, co może wpaść w kolejnych giveawayach, to oczywiście po swoim niku, ze swoimi numerkami możecie zostawić w komentarzu taką informację, że chciałbym zobaczyć Fire'a 8.3 Masterpiece. Oczywiście tego nigdy nie zobaczycie, ale jak macie jakieś pomysły, max do paru milionów, no bo też nie będziemy robić czegoś za 10 baniek, żeby tylko jedna osoba wygrała, tylko chciałbym robić takie przynajmniej, żeby 3 mogły wygrywać. Czyli wtedy takie itemy powiedzmy do 2, 2,5 miliona są spoko. No dobra, no to co? Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się i trzymajcie się zasad. Do następnego.